Witam wszystkich w nowym roku. Pierwszy styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wszystkiego najlepszego dla Was, zdrówka, pomyślności, wszystkiego, co tam sobie marzycie. <clears throat> No, z okazji piętnastu stopni na zewnątrz uruchomiłem pompę i uzupełniam wodę w oczku. Rybki chyba poczuły, że jest cieplejsza. O, proszę bardzo. Jeszcze im troszkę tu rzucę. Normalnie sobie pobierają z góry pokarm. No chodźcie, nie wstydźcie się. O, proszę bardzo. Szału nie ma, ale coś tam dziubią. Pierwszy styczeń. Na razie nic się nie dzieje, żadna tutaj nie padła. Także w tym roku nie ma żadnych strat. Tfu, odpukać. W zeszłym roku, no bo ten dopiero się zaczął. No jak widać, nawet apetyt im trochę tutaj. Drugi dzień ciepło, jutro też. Mam nadzieję, że to źle na nie, nie wpłynie, jak potem przyjdą znowu mrozy. No ale ożywiły się, ożywiły się i to znacznie. Rybeczki. Wody do pełna, ile wlezie. Już tak brakowało z piętnaście centymetrów, także to już trochę było, był brak. No, no, dostaną tlenu, bo ta woda ładnie się tam napowietrzy. Zresztą ze studni głębinowej, także ta woda zawsze jest dolewana latem. Fajnie popatrzeć w styczniu, jak kurczę ryby sobie pobierają pokarm z zewnątrz, z wierzchu. No dobrze, jeszcze raz serdecznie wszystkich pozdrawiam. Życzę, no tak jak już mówiłem, wszystkiego dobrego, zdrowia, pomyślności, sukcesów, wszystkiego, o czym sobie marzycie. No i do zobaczenia. Pozdrawiam. A to jeszcze powiem tutaj, to taka moja choinka pływająca. W zeszłym roku zrobiłem baterię, znaczy lampki na baterię. A teraz akurat wiatr ją zepchnął, ale tak to sobie tam powoli pływa po stawie i, i migotają lampki. Pozdrawiam jeszcze raz. Do zobaczenia.